Ja. O kur...
No oczywiście. Dlatego po przegranej, a jakże miażdżąco wygranej kampanii naszego drogiego prezesa, Polacy już nigdy nie dadzą się okłamywać, że czarne jest czarne, a kij ma dwa końce. Tak więc kandydaturę pana prezesa na stanowisko papieża powinniśmy poprzeć z całą mocą i przede wszystkim. Trzeba skończyć raz na zawsze z tym cyrkowym wywlekaniem czarnego królika z białej skrzynki.
Czarny.
Też. Oczywiście, że pan prezes nie będzie chodził w białej sutannie i z mitrą na głowie. Tu trzeba twardej ręki, a nie cyrkowych przebierańców. I nie będzie gadania w 36 językach, bo Polska jest najważniejsza. A Polacy nie kaczki i swój język mają. Idąc dalej, papa mobile. A nie, to trzeba mieć prawo jazdy. Tak czy tak, człowiek wierzący, nieżonaty, niezamężny.
Postawny.
Tak, jedyny prawdziwy kandydat na papieża. Prosty, normalny człowiek.
A to właściwie ja też mógłbym kandydować na papieża, prawda?
Tak? Prawda? Kolego, prawda jest tylko jedna.